Czy ja to kiedyś zmyję? Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jeżeli nie wiecie, dlaczego wyglądam tak, jak wyglądam, to zapraszam koniecznie do obejrzenia mojego challenge'u 100 warstw tuszu do rzęs. I teraz pojawia się pewien problem. Jeżeli nałożyłam na siebie 100 warstw tuszu do rzęs, w tym 90% było wodoodpornego, to jak to teraz zmyć? I czy w ogóle się da? I ile czasu to zajmie? Szczerze mówiąc, nie wiem, jak się do tego zabrać, ale przygotowałam sobie dwa płatki. Nasączę je na maksa tym płynem. Ja nie wiem, czy to się w ogóle uda, serio. Ja nie wiem, ile będę musiała z tymi płatkami siedzieć na twarzy. Jest jeden na maksa. Wow! A drugi wyskoczył, nie chcę brać w tym udziału. Jeszcze je ze sobą połączę, aż mi cieknie po rękach. Serio, tego musi być dużo. Myślę, że posiedzę z tym jakieś <laughs> 15 minut, zdrzemnę się i zobaczę, czy w ogóle cokolwiek to zadziałało. Te rzęsy są takie twarde. One to się w ogóle nie klei. O! Tak jakbym miała skały na oczach. O! Zaczynał się z sobą sklejać. Mam nadzieję, że nic nie mam wokół. Au! O nie, jednak mam! A, tu. Dobra, chyba jednak nie mogę otwierać tej... A! Więc po prostu muszę z tym posiedzieć. Na zasadzie, wiecie, jak z ogórkami na twarzy. Będę liczyć czas. Ustawię sobie stoper. Tylko muszę Start. Lecimy z tematem. Jestem taka głodna. Zobaczę, jak to wygląda teraz. Nic nie widzę. Chyba jeszcze muszę to podtrzymać. Nawet nie jestem w stanie sprawdzić, jak to wygląda. Wygląda to tak. Tu są jakieś obrzydliwe takie grudki, a ja mam wszystko pod oczami i w ogóle to jest takie obrzydliwe. Ble. Już nie chce mi się czekać. Spróbuję to ściągnąć. A! Skryło mi się oko! O, ała, ała.
O, ale to się skleja, o fu. Znowu mnie strasznie szczypią oczy i myślę, że czas wymienić płatki, bo tu jest taka gruba warstwa tego tuszu, że to jest masakra. Idę po więcej. Znowu grzecznie posiedzę z nimi. Taki mój los. Się odwodnić można. Tak mnie swędzą te oczy już. Mam ochotę sobie wydrapać z głowy. No dobra, podejście numer 2 w zdejmowaniu. One mnie tak swędzą. Nie mogę ich otworzyć. To chyba nie jest coś, co chcecie robić swoim oczom. O Jezu. Ej, wiedziałam, że będzie ciężko, ale nie przypuszczałam, że aż tak. Znowu zobaczcie na to obrzydlistwo. Są pełne grudek. Czy ja to kiedyś zmyję? O, ostatni zestaw płatków. O dziwo mam ten tusz nawet na palcach, na policzku, na brodzie nawet znalazłam resztki. O, myślę, że dzisiaj i jutro po prostu tusz odpada. Naprawdę, oczy mnie tak bolą teraz, że nie wyobrażacie sobie. Więc nie próbujcie, ja zrobiłam to za was i myślę, że temat zakończony. Ponad 100 warstw tuszu do rzęs. Hell yeah! Ściskam was serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!